Dzień dobry moi kochani. Zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie Co dobrego idzie w Twoją stronę. Wydanie specjalne sylwestrowe. Proszę Was, moi kochani duchowi przewodnicy, o przekaz dla moich wspaniałych widzów, co do nich przyjdzie w Sylwestra. Robię to czytanie z intencją największego dobra moich widzów. Poproszę o przekaz, co dobrego idzie w stronę moich widzów na Sylwestra, na trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. I zobaczmy, co z przełożenia. Moi drodzy, Wy jesteście w energii bardzo dużej kreatywności, możecie być w bardzo dużej i dobrej komunikacji z kimś, dużo spotkań, komunikacji, ale również dużo pasji, dużo ognia. Realizujecie swoje cele, swoje pasje, swoje zamierzenia, moi drodzy. I zobaczmy, kochani, co dobrego do Was przyjdzie. Co dobrego do Was przyjdzie w Sylwestra. Ok. No i to jest bardzo pięknie. I zobaczmy, co dalej. Moi kochani, przede wszystkim bardzo dużo i szybko się u Was będzie coś zadziewało. Bardzo duża komunikacja z kimś, spotkania, randki. Yy, bardzo możliwe, że z kimś z zagranicy lub z oddalenia od Waszego miejsca zamieszkania, jakkolwiek nie tylko. Ponadto, moi drodzy, przyjdzie do Was jakaś gotowość na nowe początki, na nowe doświadczenia. Będziecie działali z wielką odwagą, z wielką pewnością siebie, z nadzieją, bardzo właśnie stanowczo będziecie przejść do przodu. Odważnie, bardzo pięknie. Również pokazują mi się tu jakieś podróże, wyjazdy. Możecie mieć właśnie kontakt z kimś rzeczywiście z zagranicy lub z oddalenia od waszego miejsca zamieszkania. Moi drodzy, co dalej dobrego do Was jeszcze przyjdzie? Przede wszystkim wyjdziecie z jakiejś energii bardzo dużego braku.
To może być brak, słuchajcie, finansowy lub jakikolwiek emocjonalny. Co dobrego jeszcze do Was przyjdzie? Moi kochani, Wy przemyślicie swoje dotychczasowe doświadczenia i będziecie działali w zgodzie z Waszymi zasadami moralnymi i innymi. Możecie dostać jakieś wsparcie od osoby, która będzie Wam bardzo przychylna, moi kochani. Postawicie na rodzinę, na tradycję. I zobaczmy, co dobrego jeszcze przyjdzie do moich widzów. Wasz stały partner, partnerka również mogą być bardzo dla Was ważni w tym czasie. Moi drodzy, ktoś może być bardzo, bardzo zdecydowany na Was. Bardzo dużo pasji, ognia, namiętności, ale również pomijając te kwestie takie romantyczne, fizyczne, to tutaj naprawdę możecie mieć do czynienia z kimś, kto będzie na Was bardzo zdecydowany, z kim będzie bardzo duża komunikacja. Mało tego, ktoś jeszcze będzie bardzo pod Waszym urokiem. Wy będziecie również bardzo kreatywni w działaniu, co pokazuje mi to już zresztą energia z teraźniejszości. Będziecie kreowali swoje życie, będziecie działali z bardzo dużą odwagą, pewnością siebie. Moi drodzy, będziecie konsekwentni w działaniu. Zobaczmy, co dalej. No to właśnie, powtórzyła nam się dokładnie, nie dokładnie, ale bardzo, bardzo zbliżona energia do głupca. Moi kochani, wy jesteście gotowi, będziecie na wszelkiego rodzaju nowe doświadczenia, nowe perspektywy, możliwości. Znowuż możecie mieć kontakt z kimś z zagranicy lub z oddalenia od waszego miejsca zamieszkania. Możecie również wyczekiwać na coś lub na kogoś. I zobaczmy, co dalej.
Okej, i bardzo dobrze. Moi drodzy, zakończycie z kimś coś, co Wam już totalnie nie służyło, czyli jakąś sytuację. Możecie pozostawić kogoś za sobą, czyli zakończyć jakąś znajomość, jakąś relację, która Wam już totalnie nie służyła, ale również jeśli w Waszych stałych relacjach czy w znajomościach z kimś było coś takiego, co Was bardzo stresowało, męczyło, to Wy pozostawicie coś lub ktoś z Waszego otoczenia pozostawi coś, co Wam już nie służyło. Moi drodzy, ponadto możecie pogodzić się z kimś, pojednać. Widzę tutaj powroty do kogoś, również jakieś ważne rozmowy z kimś, jakieś ważne zmiany w Waszym życiu tutaj mogą mieć miejsce, ale takie bardzo pozytywne. I moi kochani, poproszę o trzy rady na tą sytuację. Jeśli, moi drodzy, coś się rozsypie w Waszym życiu, rozsypało, to pamiętajcie jedno, że to tylko dlatego, żeby zrobić miejsce na lepsze, na lepsze możliwości, na lepsze perspektywy, na coś lepszego. Więc nie ma to, nie ma sensu bać się wszelkiego rodzaju zmian. Moi drodzy, ponadto dążcie do harmonii w Waszym życiu, do równowagi, ale do takiego zwycięstwa również, czyli realizujcie swoje cele, swoje pasje, swoje zamierzenia, dążcie do osiągnięcia sukcesu. Zobaczmy, co dalej. Moi drodzy, realizujcie swoje cele, swoje pasje, swoje zamierzenia. Również dążcie do osiągnięcia sukcesu. Bądźcie bardzo kreatywni, przedsiębiorczy, pewni siebie i przede wszystkim dążcie do stabilizacji w waszym życiu materialnym, zawodowym, ale również w każdej innej, w każdej innej dziedzinie życia. I zobaczmy, co dalej. Moi drodzy, otwórzcie się na miłość, na porozumienie z kimś, bardzo dobre porozumienie z kimś, na akceptację, na miłość się otwórzcie, moi drodzy, i przede wszystkim Nawiążcie kontakt z kimś z przeszłości, jeśli czujecie taką potrzebę, ale równocześnie nie siedźcie w tej przeszłości, abyście nie utkwili w przeszłości. Czyli jeśli macie taką potrzebę skontaktować się z kimś z przeszłości, zróbcie to, ale jeśli wiecie, że coś już do tej przeszłości odeszło i nie ma żadnych realnych szans, aby to powróciło, zostawcie tą przeszłość w tej przeszłości. I skupcie się na miłości, na tych potencjałach, które są wokół Was lub będą. I zobaczmy, moi kochani, również, co powiedzą nam, słuchajcie, anielskie odpowiedzi. Zobaczymy jedno przesłanie z anielskich odpowiedzi. I co my tu też mamy? Poproś innych o wsparcie, czyli anioły radzą Was, jeśli macie jakąś ciężką sytuację lub nie wiecie, co macie dalej zrobić odnośnie kogoś lub czegoś lub jakiejś sytuacji, poproś innych o wsparcie. Moi najdrożsi, i jeszcze zobaczmy, słuchajcie, jedno przesłanie z kart z pozytywnej kreacji. Poproszę o przesłanie dla moich widzów. Ulala, ok. Co my tutaj mamy? Karta Sfinksa. Przyjdzie odpowiedź na twoje, yy, przyjdzie odpowiedź na twoje pytania. Będzie ona niesiona mądrością. Moi kochani, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Bardzo Was proszę o lajki, komentarze, subskrypcje, tak abym mogła rozwijać mój kanał. Nic Was to, kochani, nie kosztuje, a mnie bardzo pomoże rozwijać mój kanał. Z góry, z serducha Wam za to dziękuję. Serdecznie dziękuję za dotychczasowe całe Wasze wsparcie, za to, że jesteście moi kochani. Dodatkowo chciałabym powiedzieć, że bardzo gorąco polecam Marki, firmy, do których dostęp znajdziecie klikając w linki, które znajdują się w opisie mojego filmiku oraz w podpiętym przeze mnie komentarzu. Polecam te marki oraz te firmy naprawdę z czystym sumieniem, moi kochani. Klikając w nie przejdziecie do sklepów, w których jest całe mnóstwo fantastycznych produktów, więc gorąco Was do tego zachęcam, moi kochani. Życzę Wam wyśmienitej zabawy sylwestrowej, czy to gdzieś na imprezie, czy po prostu, jeśli macie ochotę, w zaciszu domowym. Bawcie się wspaniale, trzymajcie się i wszystkiego, co tylko najlepsze dla Was.